Witajcie, witajcie. 197 odcinek Niskiego Pressingu. Naszym gościem dzisiaj Filip Macuda, zastępca redaktora naczelnego portalu wrocławskiefakty.pl. Witam Cię, Filip, serdecznie w Niskim Pressingu.
Cześć Pawle, cześć Maćku, witajcie.
Witamy Cię gorąco z Legnicy. Temperatura mocno letnia, mimo że to już praktycznie październik z zapasem. Atmosfera w Miedzi Legnica też wciąż letnia, mocno podgrzewana przez ostatnie słabe wyniki Miedzi. I o tym dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać. Jak Ty to widzisz, jak to z Twojej perspektywy wygląda? Maćku, oddaję Ci głos.
Tak, dzień dobry panowie, dzień dobry państwu. Filip, rozpoczynamy od tych spraw bieżących. Ja pozwoliłem sobie wrzucić na naszą społeczność na kanale Niski Pressing taką ankietę szybką przed tym dzisiejszym odcinkiem. I w tej ankiecie właśnie nasi widzowie na pytanie, czy ostatnie wyniki Miedzi to kryzys formy, aż 43% badanych zaznaczyło właśnie tę odpowiedź. Przypomnijmy, w ostatnich 5 meczach 3 porażki, 2 remisy, ostatnie zwycięstwo 20 sierpnia. Krótkie, ale konkretne pytanie. Kryzys czy zadyszka?
No wydaje mi się, że mimo wszystko zadyszka, bo to jest chyba, jeżeli dobrze liczę, 9 meczów za trenera Radosława Belli od początku sezonu, 3 zwycięstwa, 3 remisy, 3 porażki. Rzeczywiście ten ostatni okres nie najlepszy, ale też trzeba zwrócić uwagę, z kim Miedź grała w tych meczach, bo to wszystko zaczęło się od meczu z GKS-em Tychy wyjazdowego, więc no, z rywalem, który będzie jednak walczyć do końca, mam wrażenie, o awans. Pod wodzą Dariusza Banasika, specjalisty od awansów. Później była Wisła Kraków, wiadomo, że zespół mający swoje problemy, ale nadal Wisła, więc też taki rywal, można powiedzieć, z tej wyższej pierwszoligowej półki. No i 3 porażki, więc 2 razy Arka Gdynia w Pucharze Polski, najpierw w lidze, później w Pucharze Polski i porażka z Odrą Opole, więc z liderem Fortuna pierwszej ligi. Rzeczywiście jest się czym martwić moim zdaniem, bo Miedź nie wygląda w tych ostatnich meczach dobrze. Ja tutaj skupiłbym się przede wszystkim na tym meczu wczorajszym, na którym miałem okazję być z Arką Gdynia w Pucharze Polski i też na tym, co Radosław Bella mówił po tym spotkaniu. Gdzie leży problem Miedzi w tych ostatnich spotkaniach? Mianowicie w popełnianych błędach i takich błędach, które tak naprawdę się powielają w każdym kolejnym spotkaniu, w takich elementach gry, których Miedź rzeczywiście ostatnio nie może się podobać, na przykład jeżeli chodzi o bronienie przy stałych fragmentach gry. To jest taka bolączka Miedzi w ostatnich spotkaniach, tracone bramki bezpośrednio po rzutach wolnych. Wczoraj kolejna taka bramka, Kacper Skóra na początku spotkania trafił do siatki Miedzi Legnica. Czy to jest kryzys? Mi się wydaje, że to jeszcze nie jest ten moment, żeby mówić, że to jest kryzys. Kryzys to jest jednak coś długotrwałego, kiedy widać, że drużynie nie idzie. To są 3 spotkania, oczywiście 5 bez zwycięstwa, 3 porażki, natomiast podkreślam, no, trzeba też brać pod uwagę klasę rywali i no też nie można było zakładać, mimo tego dobrego początku sezonu, że Miedź będzie wygrywać wszystkie spotkania, bo oczywiście zaczęła bardzo dobrze ten sezon, była liderem Fortuna pierwszej ligi przez pewien czas, natomiast no gdzieś musiał przyjść taki pierwszy moment zadyszki, właśnie to bardziej bym nazwał zadyszką. No i teraz zobaczymy, jak zespół zareaguje. Trener Bella przekonywał, że zespół jest wściekły, że będzie wymagał tej reakcji też od siebie, od zespołu właśnie w meczu sobotnim z Chrobrym Głogów, więc z outsiderem Fortuna pierwszej ligi wydaje się, że no trudno, można powiedzieć, wymarzyć sobie lepszego rywala na przełamanie. No i wydaje mi się, że po tym spotkaniu też będziemy mądrzejsi, czy rzeczywiście zespół przegrał te mecze, czy nie wygrał ich dlatego, że no grał jednak z silniejszymi rywalami i jak teraz poradzi sobie w roli ewidentnego faworyta, no bo przecież takim będzie.
No właśnie, tu wywołałeś jakby, a właściwie przywołałeś słowa trenera Belli z konferencji prasowej. Trener Bella powiedział, cytuję, nie jest to dobry moment dla drużyny. W kluczowych momentach popełniamy kardynalne błędy. Zawodnicy czują ogromną złość. Myślisz, że ta złość to może się przełożyć na coś pozytywnego, na poprawę gry Miedzi w najbliższych spotkaniach? No tym bardziej wspomniałeś, że przynajmniej mecz z Chrobrym. Z jednej strony rzeczywiście, patrząc na tabelę, wymarzony rywal na przełamania, ale pamiętajmy, że to też jednak będą derby. I Chrobry, drużyna, rywal, który Miedzi historycznie niezbyt leży, mówiąc kolokwialnie.
Tak, przy czym Chrobry ostatnio sam sobie mam wrażenie, że nie leży, bo no wczoraj też chociażby porażka w Pucharze Polski z Wisłą Puławy, więc z zespołem z niższej klasy rozgrywkowej. I mam wrażenie, że drużyna z Głogowa jest rzeczywiście takim idealnym zespołem na przełamanie, bo i ważny mecz dla kibiców, bo mecz derbowy. Jednak no, pytasz o tą złość. No, ja też widziałem tą złość wczoraj w oczach Nemanji Mijuszkowicza po meczu, kapitana Miedzi Legnica, bo to jest taki zawodnik, który najczęściej mam wrażenie, że wychodzi do mediów, żeby porozmawiać właśnie w tak zwanej mix-zonie. Wczoraj widziałem w jego oczach, nie chcę powiedzieć taką bezradność, ale może nawet trochę bezradność, bo mam wrażenie, że nie wiedział sam do końca, z czego te błędy się biorą, czy to jest po prostu brak koncentracji, czy jakaś nieuwaga. Natomiast widać, że to jest no, przedstawiciel drużyny, która po prostu bardzo by chciała wrócić na te zwycięskie tory. Wydaje mi się, że Miedzi brakuje przede wszystkim dobrego rozpoczęcia meczu. To jest taka podstawa, mam wrażenie, w każdym z meczów. I wczoraj było tak samo, bo szybko stracona bramka, później druga. Druga połowa oczywiście Miedź gra z przewagą zawodnika, ale wyglądała dużo lepiej. No i mam wrażenie, że ta złość musi się jednak przede wszystkim przerodzić w powtarzalność. Tutaj Miedź musi być zespołem, który jest w stanie zagrać dwie równe połowy. No na to też zwraca uwagę Radosław Bella, że tego na razie właśnie brakowało, że drużyna może zagrać dobrze w drugiej połowie, mieć sporo sytuacji, no ale nie da się wygrać meczu grając tylko dobrze przez 45 minut. Tego też wymaga trener. No i mam wrażenie, że właśnie ta złość, o której tutaj mówimy, musi się przerodzić w coś pozytywnego, no i tym czymś pozytywnym byłoby zagranie właśnie dwóch równych połów, w których i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie po prostu Legniczanie byliby w stanie zagrozić rywalom, no bo tak jak powiedziałem, wczoraj w drugiej połowie rzeczywiście wyglądało to lepiej, Kamil Drygas miał kilka sytuacji do zdobycia gola, no ale to jest za mało, żeby jednak pokonać rywala, mimo wszystko tak klasowego jak Arka, bo wydaje mi się, że to jest zespół, który troszkę się od dna ostatnio odbił.
Tak, to prawda. Filip, nasi kibice w komentarzach pod naszymi odcinkami zauważają spadek intensywności w grze Miedzi, a właśnie ta intensywność miała być taką pieczęcią trenera Belli. Mówił o tej właśnie intensywności właściciel pan Andrzej Dadeo, mówił również przed sezonem właśnie trener Bella. Są również zarzuty, że Miedź może być źle przygotowana motorycznie do rundy. Przykładem chociażby forma Antonika, który gaśnie z meczu na mecz. Jak możemy to skomentować? Czy kibice mogą mieć po trosze rację?
No na pewno kiedy Miedź nie wygrywa, kiedy jakikolwiek zespół nie wygrywa meczów, to szuka się właśnie przyczyn i gdzieś na pewno przygotowanie fizyczne, ale też motoryczne jest wyciągane mimo wszystko gdzieś na czoło takich dyskusji. Coś w tym może być, bo ja rzeczywiście wczoraj skupię się właśnie na pierwszej połowie. Nie widziałem w zespole Miedzi takiego poweru, poweru przysłowiowego w grze. Nie było widać takiego pazura właśnie. Wydawało się, że przyjeżdża Arka z trenerem Łobodzińskim, więc no byłem trenerem Miedzi i to będzie idealna okazja, żeby też odbić sobie ten mecz przegrany w Gdyni i od początku meczu zaatakować. Tymczasem co się dzieje? Miedź gdzieś wychodzi jakaś taka rozkojarzona na boisko. Tutaj jakiś głupi faul. Tu właśnie też odwołam się jeszcze raz do trenera Belli, który powiedział, czy to Nemanja powiedział, któryś z panów powiedział, że przed bramką na 0-1 7 zawodników Miedzi nie dotknęło jeszcze piłki. No to jest znamienne, że Miedź wychodzi na mecz i ona tak naprawdę od razu już przegrywa. To na pewno też wpływa na nastawienie w dalszej części spotkania. Ale takiego właśnie poweru, takiej elektryczności, energetyczności, bo elektryczność to nie jest coś dobrego w piłce nożnej, energetyczności <laughs> właśnie w poczynaniach brakuje mi.
Dokładnie.
W drugiej połowie troszeczkę to zaistniało, natomiast tutaj wspomniałeś, Maćku, o Antoniku, ja bym też wspomniał o innych zawodnikach, bo mam wrażenie, że kilku piłkarzy rzeczywiście miało dobry początek sezonu. Przywołam chociażby Emanuela Agbora, natomiast wczoraj bardzo słabe spotkanie moim zdaniem.
zmieniony w drugiej połowie, złapał żółtą kartkę w pierwszej połowie, dużo nerwowości, no nie tego wymagamy, mam wrażenie, od piłkarzy drugiej linii. To właśnie ta druga linia często jest kluczowa, jeżeli chodzi o poczynania zespołów. No i tutaj bym się doszukiwał też właśnie słabszej dyspozycji Miedzi, że rzeczywiście ci piłkarze linii pomocy nie dojeżdżają ostatnio. Wspomniał oczywiście też trener Bella i koledzy na konferencji, zdaje się redaktor Dawid Sołtys, o kontuzji Hartherza, który też był bardzo ważną postacią Miedzi Legnica. On teraz wróci za 4 tygodnie dopiero do gry, więc to jest poważne osłabienie. Natomiast no, gdzieś mam wrażenie, że tak jak na początku sezonu niektórzy piłkarze byli w stanie wziąć tą odpowiedzialność na siebie, tak wczoraj na przykład nie widziałem wiodącej postaci w zespole Miedzi. Nie było takiego jednego piłkarza poza Drygasem, do którego się jeszcze raz odniosę, ale to raczej wynikało z tego, że po prostu potrafił się znaleźć w sytuacjach, a nie je kreować. I mam wrażenie, że właśnie tej kreacji brakuje. I to jest też taki główny, główny problem właśnie Miedzi Legnica.
Balans pomiędzy mocnymi skrzydłami napędzającymi właśnie ofensywę i zdyscyplinowaną obroną miał być kluczem BellaSquadra, jak my to mówimy. Czy taktyka trenera Belli stała się czytelna dla przeciwników? Staliśmy się po prostu, Filip, przewidywalni dla stawki w grze?
Znaczy tutaj bym się jeszcze raz odwołał jednak do personaliów, bo mam wrażenie, że skoro coś działało na początku sezonu, to nie ma powodu, żeby nie działało teraz. Oczywiście no, każdy zespół może zostać rozczytany i wiadomo, że trener też musi gdzieś być elastyczny w pewnym momencie. Natomiast gdzieś mam wrażenie, że ten brak punktowania Miedzi no nie wynika raczej z tego, że Miedź stała się łatwa do rozczytania, bo gdzieś widzę, że to jest drużyna, która stara się grać w różny sposób, bo część akcji prowadzonych właśnie środkiem boiska, część akcji prowadzonych gdzieś skrzydłami. Bardziej bym się skupiał właśnie na tej koncentracji. Wydaje mi się, że to jest klucz, że obecny problem Miedzi Legnica leży w głowach. Zawodnicy po prostu no, zablokowali się, mówiąc krótko, mówiąc kolokwialnie, niektórzy. I tutaj właśnie doszukiwałbym się tego problemu. Czy Wojciech Łobodziński mógł rozczytać Radosława Bellę? No oczywiście, że mógł, no bo zna go bardzo dobrze i tutaj akurat w tym przypadku konkretnym rzeczywiście no, uczeń nie przerósł mistrza. Można powiedzieć, że 2-0 dla Łobodzińskiego w tych dwóch spotkaniach. Też, tak jak powiedziałem, to pomogło bardzo Arce odbić się od dna, bo słaby początek sezonu w Gdyni, tam mają swoje problemy, o tym nie będziemy rozmawiać. Natomiast gdzieś wydaje mi się, że Radosław Bella to jest trener, któremu warto zaufać, który ma pomysł. Przede wszystkim wczoraj widziałem w jego oczach taki ogień na konferencji prasowej i myślę, że jest to człowiek, który jednak wie, co w obliczu kryzysu zrobić. To jest cały czas bardzo młody trener, ale myślę, że warty zaufania i tego, żeby po prostu dać mu szansę no, wyjść z tej zadyszki. Ja podkreślam jeszcze raz słowo zadyszka, nie biłbym tutaj na alarm, jeżeli chodzi o kryzys. Z tego, co dochodzą do mnie takie głosy, celem Miedzi Legnica jest raczej zajęcie miejsca w top 6, czyli baraże na koniec sezonu i później wiadomo, no, w barażach może wszystko się zdarzyć. Na pewno kibice no, mogli czuć się zadowoleni po tym początku sezonu, jednak wygrana chociażby w Warszawie, wygrana ze Stalą Rzeszów, no generalnie 10 punktów w pierwszych 4 meczach przed meczem z Tychami, no robiło wrażenie, prawda, bo to jednak pierwsza samodzielna praca Radosława Belli na tym poziomie. Natomiast wydaje mi się, że gdzieś też trzeba realnie ocenić po prostu potencjał Miedzi Legnica, która jest zespołem, wydaje mi się, że jednak słabszym niż w Ekstraklasie kadrowo, chociaż bardzo ciekawie się wzmocniła. To trzeba powiedzieć, że kadra zdecydowanie bardziej polska niż zagraniczna. Sporo ciekawych wzmocnień, też sporo ciekawych powrotów, bo ja na przykład zwróciłbym uwagę na wracającego z wypożyczenia Rubena Hugenhuta, który moim zdaniem prezentuje się całkiem nieźle i tworzy taką dosyć dobrą parę stoperów z Mijuszkowiczem. Natomiast wracając jeszcze do tego rozczytania, wydaje mi się, że gdzieś w następnych spotkaniach Radosław Bella udowodni, że to nie jest kwestia taktyki i że gdzieś zawodnicy jednak się odblokują. No i mam nadzieję, bo jednak tutaj trzymamy kciuki na Dolnym Śląsku za jak najlepsze wyniki zespołów dolnośląskich. Miedź będzie punktować dobrze. No, rywal Chrobry Głogów teraz jest w dołku, więc no, okazja jest idealna wręcz, żeby zapunktować.
Filip, skoro to wszystko, skoro nie jest to problem z systemem, z rozczytaniem gry, całkiem możliwe, że tak właśnie jest. Ty mówisz o odblokowaniu, czyli że naszym piłkarzom ma się coś odkleić, tak? Nawiązując do klasyka.
Wiesz, po prostu czasami mam wrażenie, że...
A może jest tak, a może, Filip, a może jest tak, że ten system, ten bielsizm trenera Belli, wow, jak fajnie zabrzmiało, bielsizm trenera Belli jest okej, to wszystko funkcjonuje dobrze, a przynajmniej powinno. Może problemem jest to, że najzwyczajniej w świecie zdecydowana większość piłkarzy aktualnie znalazła się pod formą. Po prostu mają zjazd, bo rzeczywiście, tak jak Maciej tutaj mówił, jak ja patrzę na Antonika, to ja widzę, że ten chłopak robi generalnie te same zadania, wykonuje na boisku, co w pierwszych meczach, tylko robi to po prostu gorzej. Michalik, wielka forma na początku, teraz po prostu większość tych pojedynków przegrywa, jakby stracił tą dynamikę, to generalnie to przestało funkcjonować. Może przez to, że większość piłkarzy po prostu ma jakiś zjazd formy. Może rzeczywiście, może to będzie chwilowe. Nie? Jak ty to oceniasz?
No panowie, nie ma tej intensywności, która była na początku.
Tak.
Miedź imponowała właśnie tym wyjściem agresywnym do przeciwnika. Gdzie to się podziało? Tutaj są te moje znaki zapytania.
No zjazd, może jakiś chwilowy zjazd, Filip, jak sądzisz?
Znaczy, wydaje mi się, że obaj możecie mieć trochę racji. Natomiast pamiętajmy, że to, o czym mówi Maciek, o tym, że była intensywność, no to było jednak ponad miesiąc temu tak naprawdę.
No to właśnie, tak.
No, była jeszcze przerwa na kadrę po drodze, mamy praktycznie październik, też nie można jednak wymagać od zespołu, żeby ten zespół prezentował się tak samo dobrze cały czas.
Cały sezon.
No, mamy chociażby przykład we Wrocławiu Śląska Wrocław, bo kiedy Miedź grała fenomenalnie w pierwszej lidze, Śląsk dołował. Śląsk był praktycznie na ostatnim miejscu w tabeli przez początek tego sezonu. Wyglądało to bardzo słabo, a później przyszło 6 zwycięstw z rzędu. Wczoraj przerwana passa przez Jagiellonię, ale w lidze dalej niepokonani. Natomiast coś może być z tym rzeczywiście, że po prostu piłkarze złapali dołek. Doszły jednak też problemy właśnie z urazami. No tutaj właśnie skupimy się po prostu na Hardhecie, który był bardzo ważną postacią na początku tego sezonu. I no jednak na tym terminarzu, cały czas będę podkreślał, Miedź jest zespołem silnym na warunki pierwszej ligi, ale tych zespołów silnych jest wiele. No ja słyszę, rozmawiając z osobami, które jeszcze bardziej siedzą w pierwszej lidze, że tak naprawdę realnie o awansie może myśleć nawet 10-11 zespołów. No i tak zastanawiając się, tak rzeczywiście jest. Teraz patrzymy na terminarz Miedzi, mamy Chrobrego, a później mamy Motor Lublin i po kadrze mamy Wisłę Płock, więc też dwa zespoły, które mają gdzieś aspiracje do awansu do PKO Ekstraklasy, chociaż Motor jest beniaminkiem, oczywiście też trzeba o tym pamiętać. Natomiast wydaje mi się, że każdy z zespołów będzie miał w tym sezonie taką zadyszkę, 2, 3, 4 meczową. No i po prostu kwestia tego, jak z tej zadyszki będzie wychodzić, no bo to jest niemożliwe, żeby przez 34 mecze w sezonie tak, z taką samą intensywnością grać, tak samo dobrze się prezentować. Nie ma zespołu na świecie, który, no nawet Manchester City ma swoje gorsze mecze, to już takie naprawdę bardzo górnolotne porównanie może, ale wydaje mi się, że no jeszcze nie ma po prostu co bić na alarm. Ja rozumiem tą nerwowość, tą taką, może powiedzieć, zniecierpliwanie, jeżeli chodzi o ludzi związanych z Miedzią Legnica, natomiast uważam, że jeszcze nie ma po prostu co bić na alarm.
Słuchajcie, po meczu z Odrą jeszcze nie, ale po meczu wczorajszym z Arką w ramach Pucharu Polski nadziałem się na kilka komentarzy w sieci kibiców Miedzi. Bella out. Przyznam się, że nie spodziewałem.
Nie, nie.
Nie. Przyznam się, że nie spodziewałem się, że to będzie, że to tak szybko nastąpi. Wiemy, kibic ma swoje prawo, ale można powiedzieć, ruszyła maszyna, zaczęło się i 3-4 komentarze dzisiaj znalazłem takie bardzo ostre, jakby w stylu Bella out. Filip, odnieś się do tego. Czy to byłby jakikolwiek sens w ruchu zwolnienia trenera Radosława Belli po ewentualnej porażce, czy też remisie z Chrobrym Głogów?
Nie, myślę, że nie. To jest takie nasze polskie, mam wrażenie, że jak nie idzie, to najlepiej zwolnić trenera i gdzieś tylko tutaj się doszukiwać problemów. No nie, no Miedź ma drugą ofensywę ligi cały czas. Moim zdaniem traci za dużo goli. To jest na pewno minus, bo jednak 10 bramek straconych w 9 kolejkach, to jest coś do poprawy. Wydaje mi się, że do właśnie dopracowania, chociaż no ta Miedź ma być ofensywna przede wszystkim i na razie jest. Natomiast punktowo to też wygląda cały czas moim zdaniem dobrze. No 4 punkty straty do drugiego Górnika Łęczna na początku sezonu, cały czas utrzymywanie się w tej strefie barażowej, no wszystko jest tak naprawdę blisko i wydaje mi się, że no nie, tutaj powinno być właśnie w drugą stronę to, co widziałem wczoraj na stadionie, bo myślę, że tutaj ktoś może krzyczeć, krzyczeć w internecie, a kibice jednak wczoraj po meczu przegranym, trzecim z rzędu, zawołali piłkarzy i nie było, można powiedzieć, jobów, że tak powiem, i krytyki, tylko no było jednak wsparcie, było skandowanie Radosław Bella, było wsparcie dla zespołu, to jest bardzo ważne w trudnym momencie i wydaje mi się, że to jest raczej ten kierunek, w którym powinien spoglądać Andrzej Dadeło, powinna spoglądać cała społeczność Miedzi Legnica, że kiedy jest drobny, drobny moment zadyszki, no będę podkreślał to słowo jak mantrę, zadyszki, nie żadnego kryzysu, to właśnie tutaj trzeba się skonsolidować i skupić się po prostu na wyciągnięciu tych mitycznych wniosków, na wygraniu kolejnego meczu, później kolejnego, potem jest przerwa na kadrę, więc też no, wróci Hardheads, więc rzeczywiście ta Miedź Legnica powinna jednak z każdym meczem wyglądać lepiej.
Mhm.
Trener Bella też się uczy, moim zdaniem, cały czas, no bo okej, był w sztabie, natomiast uczy się samodzielnej pracy i no, powinien dostać czas. No, jeżeli mamy realnie oceniać tego trenera jako szkoleniowca na poziomie pierwszej ligi, no to uważam, że powinien dostać czas do końca sezonu i wtedy po prostu ocenimy, czy wypełnił cele. No chyba że oczywiście, nie daj Boże, Miedź, nie wiem, przegra 10 meczów z rzędu i znajdzie się w strefie spadkowej, no to wtedy to jest sytuacja losowa, trzeba ratować, więc bierzemy nowego trenera, ale tutaj no absolutnie nie szedłbym w tą stronę. Też widać na polskim podwórku cały czas, jaki to jest właśnie taka nawet bym powiedział choroba, że nie idzie to po prostu najlepiej znaleźć trenera.
Nie no, mówmy wprost.
No. To jest patologia moim zdaniem polskiej piłki niestety.
Tak.
Dokładnie tak.
My się podpisujemy pod tym.
Filip, właśnie Maćku, przepraszam cię, bo Filip, bardzo ci dziękujemy za ten twój głos rozsądku.
Zgadzamy się w pełni.
Ale jako że kibice i nasi widzowie, bo już wywoływali nas w komentarzach do opinii dzisiaj, to Maćku, tak oficjalnie jeszcze nasze zdanie, podpisujesz się pod słowami naszego gościa, rozumiem.
Oczywiście ja zawsze uważam, że trener musi mieć czas na zarządzanie kryzysem, na zarządzanie zadyszką, jak to Filip tutaj broni tej sytuacji. Trener Bella najlepiej zna sytuację w drużynie, najlepiej wie, jak podejść do tego. Do tego to jego przygotowanie psychologiczne, myślę, że to też może być ogromny atut, więc ja naprawdę mam ogromne zaufanie do trenera Belli. Myślę, że tutaj żadnych nerwowych ruchów pan Andrzej Dadeo nie będzie wykonywał, bo to nie jest czas i miejsce. Tak naprawdę ta drużyna jest właśnie w gronie bardzo silnych i zdeterminowanych drużyn i nie jedna porażka jeszcze przed nami, tak?
Ja też dodałbym tutaj jeszcze, że to, co powiedziałem, no w oczach trenera Belli widać taki ogień, widać werwę, widać też to, że on ma jakiś pomysł albo wie, co nie działa i wie, jak zrobić, żeby znowu zaczęło działać.
No to
No to nie jest tak, że po trzeciej kolejnej porażce przychodzi trener, nie ma nic do powiedzenia, jest, nie wiem, siedzi jak zbity pies i po prostu nie jest gotowy do dialogu. Odpowiedział wczoraj na wszystkie pytania dziennikarzy. Widać było, że jest po prostu takim człowiekiem, który aż się pali do pracy, że jeżeli można by było rozegrać ten mecz z Chrobrym jutro, to by go rozegrał jutro. I po prostu wydaje mi się, że no warto temu człowiekowi zaufać. Poza tym to, co powiedział Maciek, no gdzieś trener zna zespół od podszewki, wie, jak to wygląda wszystko na co dzień. My widzimy ten efekt finalny, czyli wynik sportowy. Natomiast to, jak ten zespół funkcjonuje na co dzień, to jest zupełnie inna sprawa i to widzi trener najlepiej. Trener wie, co poprawić, bądź nie wie. Wydaje mi się, że w tym wypadku wie, że ma pomysł jednak, jak naprawić to, co się ostatnio popsuło w tej maszynie, w trybach maszyny Miedzi Legnica. No i po prostu trzeba mu zaufać, bo okej, teraz terminarz znowu nie będzie zbyt łatwy, natomiast gdzieś każda porażka to jest doświadczenie, które można przekuć w coś pozytywnego. No i wydaje mi się, że tak może być w tym wypadku.
jeszcze ja na koniec oczywiście zgadzam się z wami, koledzy, podpisuję się i lewą, i prawą ręką. Ewentualne zwolnienie trenera Belli w tym momencie trąciłoby, nawet nie groteską, to byłoby wręcz jakaś aberracja, totalny absurd. I na temat tej patologii, bo jak słusznie to Filip nazwałeś, my też tak to nazywamy w naszym programie, to zjawisko kiedyś kilka odcinków temu poświęciliśmy z trenerami na ten temat, rozmawialiśmy i no niestety to jest takie smutne zjawisko. Zwróćcie uwagę, no mamy letnie okienko transferowe, drużyna budowana jest no, pod wizję gry, pod tą filozofię gry trenera Belli i teraz po dziewiątej trenerce mamy, kolejce mamy zmieniać trenera, przychodzi człowiek z innej zupełnie bajki, z innym pomysłem na grę, a ma do dyspozycji piłkarzy pod inną grę, tak? No to jest tak, to się zgadzam z tym określeniem, to jest po prostu patologia polskiej piłki, to po prostu głupota by była jakakolwiek zmiana trenera. To dalej ja wierzę w trenera Bellę i uważam, że powinien mieć tutaj czas, spokojny czas na budowanie czegoś i nic się jeszcze wielkiego nie dzieje, tak jak Filip słusznie zauważyłeś, jak wygląda tabela, nie? Ktoś, kto ma jakiegoś nerwa, to niech sobie odpali.
No tabela cały czas wygląda blisko.
Niech sobie odpali Flash Score i popatrzy w tabelę, no bez przesady, nie? Na wyciąganie wniosków jest za wcześnie.
Poza tym, no Rodzi się też tak to zawsze pytanie, no kto za niego? No nie wiem, czy taki kibic miałby kandydata, który z marszu wejdzie, zarządzi kryzysem.
No właśnie. No.
No wiadomo, czasami oczywiście nowa miotła lepiej sprząta, natomiast no to już byłaby ekstremalnie nowa miotła, no bo Bella zdążył wejść do szatni, znaczy no wejść, no był w niej cały czas, bo był asystentem, ale wejść do szatni po swojemu i co miałby z niej teraz wychodzić po 2 miesiącach? No nie, no, znaczy no nie po dwóch, no ale po 2 miesiącach sezonu, no wiadomo, o co chodzi.
No kompletna, no absurd.
Dla mnie to jest absurdalne niestety i wydaje mi się, że
Absurdalne, absurdalne. Także słuchajcie, kochani, takie jest nasze zdanie naszego gościa i również nasze niskiego pressingu. Tyle, kropka. Także co, Filip, dziękujemy Ci za wizytę w niskim pressingu i co, czekamy na lepszą grę Miedzi.
Serdeczne.
Trzymamy kciuki oczywiście za Śląsk Wrocław, bo wiemy, że też tam mocno, mocno ściskasz, także i obserwujesz to, no ale czekamy tutaj na wyjście z kryzysu, czy też jak Filip przychyla się w stronę zadyszki. Przypomnijmy, że tydzień temuśmy się zastanawiali z kolegą redaktorem Piotrem Rzepeckim, czy to zadyszka, czy kryzys. Trudno było znaleźć odpowiedź na pytanie, ale no teraz ja powiem tak, ja mam trochę takie bardziej wyraziste zdanie, znaczy nie wyraziste, tylko bardziej, no ja uważam, że to jednak jest kryzys. Filip to nazywasz delikatnie zadyszką, ty Maćku, kryzys czy zadyszka?
No ja myślę, że to jest taki mały kryzys i nie bójmy się tego słowa. I właśnie teraz powinien trener Bella pokazać nam tę swoją mądrość, ten swój warsztat, bo właśnie trenera poznajemy po wychodzeniu z kryzysu, a nie z tej pasy sukcesu.
Mały, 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 mały. Zarządzanie kryzysem, Filip, tak? Tak.
tak jak tutaj można powiedzieć taki korpo język, a ja też dodam, że poprzednio byłem waszym gościem po zwycięstwie Miedzi, więc teraz no nie mogło być tak dobrze. Musieliście niestety punkty stracić, tudzież przegrać.
<laughs> Tak, tak.
Zemściliśmy się za tamten sezon. <laughs>
Obiecujemy Ci, że następna nasza rozmowa po zwycięstwie.
Zakładam, że kolejne zaproszenie po jakimś remisie być może, więc żeby się wyrównało.
Nie, obiecujemy Ci, że po zwycięstwie. Obiecujemy Ci, że po zwycięstwie. Jeszcze raz, kochani, dziękujemy. Filip Macuda, zastępca naczelnego portalu Wrocławskie Fakty.pl, był naszym gościem. Filip, dziękujemy Ci.
Dziękuję.
Dzięki, Filip.
Dzięki Maćku, dziękuję Wam, kochani.
Dzięki, panowie.
No i kibicujemy Miedzi i idziemy wszyscy na derby. Hej Miedź, co tu dużo mówić, ten mecz trzeba wygrać.